Jak sądzę, daje nam okazję do spotkania się. Kultura zawsze jest miejscem spotykania się. Więc bardzo miłych wrażeń, bardzo miłych chwil, a dyrekcji Muzeum Narodowego chciałoby się powiedzieć trochę na tej nowej drodze życia wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Więc nowa droga życia nie jest taka łatwa, jak się mówi, najtrudniejszy pierwszy krok, a potem to już tam tak jak jeżdżą. W każdym razie no bardzo dziękuję za te ciepłe słowa i zanim oddam głos panu prezesowi Kotlarkowi, chcę bardzo wyraźnie nie tylko podziękować, ale chcę podkreślić jakby, że udział, udział instytucji prywatnych, przede wszystkim pozabudżetowych we wspieraniu kultury, no nie ma najmniejszej wątpliwości, także i w świetle tego kongresu, w którym żeśmy wtedy uczestniczyli, nie ma najmniejszej wątpliwości, że czasy, w którym budżet państwa jest, jest jakby w stanie jakby zapewnić stuprocentowe finansowanie kultury, one po prostu odeszły w przeszłość. Nie znaczy to oczywiście, że my, ludzie kultury, uważamy, że budżet powinien być wyłączony z finansowania kultury, bynajmniej tak nie uważamy, ale nie mamy wątpliwości, że po prostu kultury budżet, budżet jakby nie jest w stanie udźwignąć stuprocentowego finansowania kultury. Także bardzo cieszymy się, że są takie instytucje jak właśnie P K N Orlen, które wspierają a, konkretne przedsięwzięcia i te, to konkretne przedsięwzięcie, czyli wystawa, wystawa Malczewskiego, jest właśnie jakby finansowana w stu procentach, w stu procentach finansowana ze środków pozabudżetowych, w tym przypadku przez Orlen. Co więcej powiem, że Orlen opiekuje się jedną z naszych galerii, Galerii Malarstwa Polskiego i liczymy oczywiście na dalszą współpracę i wiemy, że taka współpraca się będzie rozwijała. Mamy, jesteśmy jakbyśmy posłowie z Orlenem i cieszymy się, że Orlen w dalszym ciągu podtrzymuje wolę współpracy z muzeum. Bardzo proszę, panie prezesie.
Ja powiem troszkę więcej niż kilka zdań, przygotowałem sobie całe przemówienie. Szanowny Panie Dyrektorze, Szanowna Pani Komisarz, Szanowni Goście. Nie pierwszy raz mam przyjemność zabierać głos w gościnnych murach muzeum. Współpraca Polskiego Koncernu Naftowego Orlen z muzeum trwa już od dłuższego czasu. W zeszłym roku mieliśmy okazję spotkać się w tym samym gmachu, aby zaprezentować postępy prac renowacyjnych wybranych płócien z Galerii Malarstwa Polskiego, której mecenasem jest Polski Koncern Naftowy Orlen.
Współpraca naszego koncernu z muzeum rozwija się. W tym roku współpracowaliśmy nad aranżacją gabinetu miniatur w oparciu o projekt profesora Akademii Sztuk Pięknych z Wrocławia, pana Krzysztofa Wołowskiego. Dzięki przygotowanej aranżacji te muzealia mogą być eksponowane, nie tracąc nic ze swojej urody i już wkrótce będą dostępne dla wszystkich miłośników sztuki. Udało nam się również odrestaurować około siedemdziesięciu płócien i osiemdziesięciu ram dzieł tworzących Galerię Malarstwa Polskiego. To są najbardziej namacalne dowody naszej realizowanej współpracy. Dziś spotykamy się z Państwem na otwarciu wystawy prac Jacka Malczewskiego. Proszę Państwa, nie wszyscy wiedzą, że jest to artysta szczególnie bliski naszemu koncernowi. W tym roku koncern sfinansował zakup autoportretu artysty. Dzieło to jest eksponowane w Płockim Muzeum Mazowieckim. Dotychczas Muzeum Mazowieckie szczyciło się jedną z największych na świecie kolekcji sztuki secesyjnej. Natomiast teraz tworzy cenny zbiór malarstwa, którego istotnym elementem jest właśnie autoportret. Korzystając więc z okazji, serdecznie zapraszam do Płocka, gdzie dostępny jest swoisty suplement wystawy przygotowanej przez Muzeum Narodowe. Szanowni Państwo, chciałbym w tym miejscu wyrazić głębokie przekonanie, że dotychczasowa współpraca z Muzeum Narodowym będzie kontynuowana, że będzie przynosiła wiele satysfakcji obydwu stronom i dzięki tej współpracy miłośnicy sztuce będą mieli okazję brać udział w kolejnych ważnych i atrakcyjnych wydarzeniach kulturalnych realizowanych przez Muzeum Narodowe. Pozwólcie Państwo, że dodam jeszcze jedną rzecz. Wszyscy dokładamy wielu starań, aby wychować kolejne pokolenia Polaków wrażliwych na piękno i sztukę. Dlatego też niech będzie mi wolno zaprosić w imieniu koncernu na Mikołajki w Muzeum Narodowym. Szóstego grudnia na najmłodszych będzie czekała moc atrakcji. Życzę wielu wspaniałych wrażeń związanych ze zwiedzaniem wystawy prac Jacka Malczewskiego. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Przed tym, zanim oddam głos pani Elżbiecie Karasińskiej, chciałbym powiedzieć jeszcze taką jedną rzecz, bardziej merytoryczną. Otóż pojawiły się głosy, które zarzucały nam, że my w tej chwili ignorujemy dziedzictwo narodowe, kulturę takiego głównego nurtu narodowego. Otóż chcę powiedzieć, że my tego nie ignorujemy. A najlepszym przykładem jest właśnie ta, ta wystawa, którą Państwo dzisiaj zobaczą, i szereg innych wystaw. W moim przekonaniu Muzeum Narodowe powinno służyć społeczeństwu w takim, w takim obrazie, Jak to społeczeństwo jest zróżnicowane i jak kultura, którą, która jest, która jest przypisana temu społeczeństwu, jest zróżnicowana. Jedną, jednym z elementów, jednym z części tego, tej tradycji, tej, tej aktywności jest oczywiście kultura krytyczna, sztuka krytyczna, ale innym jest właśnie nasze dziedzictwo e, narodowe i to, co Państwo dzisiaj zobaczą, to właśnie mieści się w tej perspektywie podkreślania przez tę instytucję tej wielkiej tradycji i wielkich artystów polskiej przeszłości. Bardzo proszę Panią Elżbietę Karasińską.